No i za chwilę wręczenie złotych medali za Mistrzostwo Polski 2021 roku. I to będzie następująca grupa osób. Koszykarze Argedu BMSlam Stali Ostrów Wielkopolski, Łukasz Wojciechowski i Marcin Pawłowski, dwaj też takie symboliczne postacie. Oni pracują z młodzieżą, to są wychowankowie klubu, którzy wrócili, grali w pierwszej i w drugiej lidze w różnych miejscach w Polsce i na stare lata, można powiedzieć, wrócili, żeby tutaj teraz odbierać złote medale ze Stalą, z klubem, w którym się wychowali. Dalej Denzel Anderson ze Szwecji, Trey Kell ze Stanów Zjednoczonych, Szymon Ryżek, Jarosław Mokros, Josip Sobin z Chorwacji, Maciej Kucharek, Jakub Garbacz, Chris Smith i Mark Ogden, dwaj Amerykanie, Taurean Green, także ze Stanów Zjednoczonych, oraz członkowie sztabu Łukasz Witczak, Artur Pacek, trenerzy Andrzej Urban, Igor Milicić, działacze i Grzegorz Ardeli, Bartosz Karasiński, Paweł Matuszewski, Marcin Napierała, Krzysztof Nabzdyk, Tomasz Wasiak, Bartosz Ziółkowski, prezydent miasta Beata Klimek oraz na końcu wymieniony kapitan tego zespołu James Florence. Wielkie brawa, Stal Ostrów, tak jak mówiłem, 23. klubem w historii polskiej koszykówki, który zdobywa Mistrzostwo Polski.
Tak, zasłużone Mistrzostwo Polski, wygrana seria finałowa, ale przecież właściwie od samego początku, kiedy pojawił się tutaj Igor Griszczuk w grudniu, seria <laughs> Igor Milicić, seria rewelacyjnych spotkań, zwycięstwa kolejne, budowa, rozbudowa, przebudowa zespołu.
Kto?
Kilku zawodników musiało opuścić tę ekipę. Sięgnął po graczy, których mało kto znał, których mało kto doceniał, ale Igor Milicić widział w nich bardzo duży potencjał. No i właśnie pod jego okiem i na naszych oczach również rozwijali się ci wszyscy gracze, zawodnicy tacy jak Smith, tacy jak Kell, jak Ogden, Anderson, Kuba Garbacz i wszyscy inni, którzy tutaj, również Jarosław Mokros, który robił świetną, brudną nieraz robotę, ale jakże potrzebną w każdym zespole, i James Florence, który myślę, że ma dodatkową tutaj radość i motywację, no bo przecież jednak grał przeciwko zespołowi, w którym kiedyś występował.
Tak, to jest czwarty medal Stali. Było srebro w 2018 roku, kiedy Anwil ich pokonał w finale. Był brąz jeszcze z Andrzejem Kowalczykiem w 2002 roku, potem 2017. No i teraz jest złoto 2021. Widzieliśmy, z jakim entuzjazmem witany tutaj takie dwie ważne postacie. Igor Milicić oczywiście, człowiek ze złotą ręką, który, tak jak mówiłeś, zmienił trochę skład. Jeszcze wcześniej odszedł Wiktor Rad, pamiętamy, bo też warto wymienić tych zawodników, którzy odeszli, a potem już Marcin Dymała, Sean King, Karl Lindbom i Armani Moore, a grali także jeszcze Kamil Nawrot i Dawid Rykowski w tym zespole.
No i tutaj ta sytuacja została rozegrana przez Igora Milicicza w ten sposób właśnie, że pozmieniał, że zmienił i teraz podnoszą złoty puchar Florence i Mokros, liderzy tego zespołu i mistrzem Polski 2021 Arged BM Slam Stal Ostrów Wielkopolski. Wielkie gratulacje dla tego zespołu, dla Igora Milicicza, dla Pawła Matuszewskiego, dla którego to jest przecież siódmy sezon w Ekstraklasie, kiedy ta drużyna sponsorowana właśnie przez niego i jego partnerów w nowej odsłonie wróciła do Ekstraklasy. Zajęli najpierw 13. miejsce, ale już następnego sezonu liczyli się w walce o medale i dziś mają swój wielki, wielki triumf. Stal Ostrów, mistrzem Polski.
Tak, rewelacyjne momenty, rewelacyjne chwile. Od nas oczywiście również gratulacje. Pamiętajmy, że nie tylko na naszych parkietach, na polskich parkietach chcą osiągnąć coś wielkiego. Przecież już kilka tygodni temu widzieliśmy ich w Tel Awiwie na finale Final Four Europa Cupu, gdzie świetnie się też spisywali. Myślę, że tutaj w tą stronę pójdzie cała ekipa, cały klub, aby również zacząć atakować Europę.
Puchary czekają, ale dziś puchar złoty za Mistrzostwo Polski. Zapraszamy niedługo do naszego studia, w którym Marcin...